Witam serdecznie, Przemoznawca znowu, wiem, wszyscy ostatnio mówią: Przemo, ale ty wyglądasz. Liznąłeś trochę Mediolanu czy Paryża? A ja mówię, tak panowie i panie, Denley, najlepsze stylóweczki na całym świecie i oczywiście w kraju. Piękne auto, piękny ubiór. No ale to tak nie miało już być, no tak jak mówiłem, no ładne ciuszki, ładne auto. I przejdźmy do tego wypasa, do tego smoka wawelskiego. A dlaczego tak powiedziałem, że smok wawelski? Nie wiem, bo tak mi się powiedziało, po prostu. Coś więcej o samochodzie? Oczywiście. 4,5, V8, gazownia, 360 koni. No ale no to z tego, no panie, no takie życie. Wielkie opony, duże felgi, ksenonowe lampy. God damn it! Ale to jest rakieta! Oczywiście zawieszenie na poduszkach, zawieszenie na amorach, na sprężynach, nie wiem, nie znam się. Aż tak bardzo się nie znam. Ja przepraszam za moje pomyłki, bo czasami się pomylę. No ale nie mogę kurwa wiedzieć wszystkiego, no do chuja pana, no ludzie, kochani. A takie innowacyjne, nowe bajery z 2004 auto na dół. Sit down, sit down. Jest gleba, jest gleba, już tym teraz można na tor Nürburgring zakręty robić. Dobra! 3, 2, 1. Góra! Ale mu to wolno idzie, ale to dziadziuś jest taki, ale poszedł. Ależ mu dyrygnął, można powiedzieć. I zobaczcie, zawieszenie pneumatyczne, o czym już wspominałem. Auto wiedzie wszędzie. W krzoki, nie w krzoki, w góry, w lasy, w doliny, rzeki.
I wysokie krawężniki, studzienki te kurwa nasze skończone, jak się zapada cały czas na drodze. No kto to projektował? Jadę cały czas jednym kołem studzienka. Czemu nie może być w środku? No czemu muszę rozpierdalać sobie lewe koło albo prawe? Się teraz zbulwersowałem, przepraszam państwa. Jedziemy dalej. Piękny kolor, złoty, koperkowy, srebrny, miedziany. Jakiś piękny on jest. Nie ma Porszaka, który nie leci. Ferdynand Porsche godą tak. Panie Przemku, każdy Porsche będzie leciał. I nawet taki Cayenne. I to nawet też boczka zrobi. Oczywiście zobaczycie to w naszym programie wypasionym motoryzacyjnym. Zagrzany Przemo. A ta koszulka, ta łapka opięta, to nie ta łapa przez to od siłki. Od tych ciuszków. Stylóweczki od Denleya, powtarzam po raz kolejny. Teraz będziemy strzelali tłumikami, przed chwilą żeśmy przydmuchali, żeby olej nie wyjechał z rury. Teraz mu dej. Jest dobrze, jest dobrze, dobra, jest dobrze, jest dobrze. Elegancki taki dźwięk, nie jakiś taki, że aż łeb pęka, nie taki cichy, że nie słychać, czy to jedzie Cinquecento. Nie. Porsche. Strzelał z tą V8. Bagażnik zobaczymy. Jest pojemny. Silnik maska, zapraszam drodzy państwo, silnik maska. 4,5 V8 od Porsche robi robotę. To nie 4,5 8 od, nie wiem, Taty Nano czy Daci Duster. To nie, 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 nie. To są prawdziwe konie, tak powiedziałem. I powiem tak, 4,5 V8, tu nic nie można wsadzić. Współczuję mechanikowi, jakby cokolwiek miał to robić. Cokolwiek. Cokolwiek. Znaczy to, tego jeszcze nie było. Podświetlanie przedniej maski od środka. No tego kurwa nie było, nie? To jest wow, nie? I powiem wam tak, jak ja bym to zobaczył przy kupnie tego samochodu, biorę. Podniecać Przemoznawca, biorę. Ale jest ogromny, jest ogromny! Nie chciałem pod niego wpaść. I już bym poleciał. Panie! Ksenony, spryskiwacze, niedokładane ksenony, oryginalne, spryskiwacze oryginalne. Czujniki parkowania, 4 elektryczne szyby, skórzana tapicerka. Po co komu takie auto? Co robi kierowca na co dzień, gdy ma takie auto? Nie wiem, kurwa, no se kupił i mo. Czy takie auto fajnie kupić? Oczywiście, że fajnie. Czy jazda do sklepu, czy do szkoły takim samochodem? 5 kilometrów ma sens? Jak najbardziej, że ma sens. No kiedy, jak nie teraz? Później, jutro. Sprawdzić stan amortyzatorów, czy sprężyć, nic prostszego. Igła! Same igły, same wypasy. Idź, zapomniałem podziękować, to już mówię słowo teraz. Dziękujemy właścicielowi za udostępnienie takiego wypasa. Bla, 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 bla. Każdy takiego chciał mieć. Oczywiście by chciał mieć. To Porszaka? No kto by nie chciał mieć Porszaka? No debile.
Zapraszam do środka, one drzwi się otwarły, panie, by mnie szarpnęły trochę. Więc tak, idealna czarna skóra. Nie wiem, czy to z aligatora, czy z jesiotra, czy z surykatki. Nie wiem. Ale muszę państwu powiedzieć, że jeżeli chodzi tu o rocznik 2004, to tu jest, to jest luksus! Pasy. Dobra, nie wiem, czy to były pasy. Komendy się powłączały. Złotą górkę, panie! Jadymy w nią. Uuu, ale to se chodzi, ale to se chodzi. Przyjedziemy przez tą górkę? Przemo Znawca off-road! Ale się jedzie. Więc powiem wam tak, coś tam piko, nie wiem co to pika, ale jest petarda tej. Żebym zaraz nie zahaczył o coś. Dzięk. When can say? No jak ma się papa nie śmiać, jak się jedzie Porszakiem? Nieważne jakim! Nieważne! Przykładowa sytuacja, stoimy przy barze, spotykamy się kumple po 12 latach. Stoją przy barze, spotkali się, albo nie! Przy kasie w markecie znanym. Jak tam idzie? No, dobrze. Czym latasz Porszakiem? No już jest koniec po temacie. Już jest po temacie. Już jest pytanie i to, i to, a co dalej, jaka pogoda jutro, a w przyszłym tygodniu i to. Dramat. Wszyscy taki gól. Muszę państwu powiedzieć, że się dobrze. Jedzie się rewelacyjnie. Polecam każdemu takiego wypasa. Ceny tych aut spadły. I to mi się podoba. Stać. No nie każdego. No prawie, na prawie to jest wielka różnica. I nie służy to auto do zapieprzania, ale też można. Dokładnie. Exactly. Oczywiście automat, uwielbiam automaty, a sam nie mam. Ładny napis Porsche. Co to jest w ogóle? Aha, o kurde. Tu jakieś takie cycuszki małe, fafołki na dół. Tu są jakieś bajery, zawieszenie sport, normal, comfort, economy, goodbye, so long, itp. Itd. Wszystko jest, sowek, gdzie tu się otwiera sowek? Tu. Ładny sowek. Schodzi bardzo i w kolana kamerzyście. I przez giry mu. Monitorek CD, wszystko słuchamy, ładne, czytelne zegary, duża, multifunkcyjna kierownica. I chuj. Co to jest? Bajery jakieś, podgrzewanie lusterek, lewo, prawo sobie ustawiamy, lewe lusterko ma być podgrzane dzisiaj, nie ma problemu. Na przykład we wtorek, za przyszły tydzień ma być podgrzane prawe lusterko, też nie ma problemu. No to jest kurwa kierowcy Porsche, to jest bujanka. To on chce podgrzać lusterko tak, lewe i on chce podgrzewał lewe, chce dwa, no to dwa, no i panie, i pasuje. Ale jest pięknie, tu wszystko miękko, twarde, nie, twarde. Ale nieważne! Czyli tak nikt nie jeździ, już to powtarzałem w którymś odcinku, no tak nikt nie jeździ, no. A wygląda ładnie. Klakson działa, schowki, wszystko jest. Zawsze patrzę na schowki, wiecie dlaczego, moi drodzy? Bo zawsze można znaleźć jakieś siano. <laughs> I zawsze ryję, mamy gazu tutaj full power i to mi się podoba. No ale no taka prawda, no ale taka prawda! No co to ma lać za 150 zł codziennie zupy, jak mógł zagazować i siedzieć za 5 dych? No ludzie!
A na końcu będą komentowali ci, co mają 1, 2 w gazie w dieslu. Teraz mu dom. Psy na oriencie. Idzie ładnie. Ale nie ma iść, ale idzie ładnie. A muszę wam powiedzieć, że się jedzie jak naprawdę piękne, duże, ogromne auto! Buu! <laughs> Powiem tak, mam nadzieję, że prezentacja tych wypasionych ciuszków z Denleya pachnie mi tu Mediolanem, aż się cały poprułem już od początku odcinku i mam nadzieję, że ten wypasiony Porsche, ten potwór na drodze, ten smok się podoba, bo mi się podoba. Wiadomo, że głównie nie biorę do programu, tak? Same wypasy, wszystkim chciał mieć. Jedzie, no czuje się to moc naprawdę. Aczkolwiek auto jest ogromne. Może nie jest, nie wiem, demonem prędkości, ale też Jeep. To nie o to chodzi, panie. Ale i tak jest. Kurde, ale się jeździ. No to ja tak mówiłem. Ja już wiem, dlaczego Porsche to Porsche i tyle kosztują. Już wiem. Ale nie wiedziałem, dopóki się nie przejechałem. Klaksony, ten dźwięk idealny. To porszowski dźwięk klaksonu. Nigdy nie zwracałem na to uwagi. I teraz mu trochę damy. To takie małe acceleratronics, tak? Wysiadam! Drodzy Państwo, ta wspaniała przygoda w tej pięknej stylizacji, z tym pięknym Porszakiem kończy się. Oglądajcie następne programy. God damn it! Na pewno będą się Państwu podobały. Zapomniałem powiedzieć o cali na feldze. Sądzę, że 18. Tara! Do widzenia. Bye.